Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dopiero co było pranie gaźnika, bo nie palił po ziemi, a tu nowe części. Czyszczenie gaźnika się powiodło, ale musiałem zamówić nowy zamiennik oraz uszczelki, ponieważ kapało. Skąd, gdzie, jak to zrobić? Zapraszam na materiał. Pierwszy wyciek do zatamowania dość banalny, ale weź tu panie kup uszczelki. Z tego kranika podciekało mi paliwo. Zakupiłem arkusz uniwersalny, odporny na benzynę i działało, ale może 2 tygodnie. No i resztki sparciałe uszczelki w filtrze paliwa zwiastowały nadchodzący problem. Arkusz do uszczelek odporny na paliwo okazał się zbyt mało odporny, zaczął się kruszyć i pękać. Jak widać, nowa uszczelka pasuje idealnie, ale zakup jej nie był dość prosty. Zresztą zakup 20-letniego klasyka zawsze będzie rodziło takie problemy. Szukałem oczywiście na znanych portalach aukcyjnych, ale nigdzie nie mogłem dostać pasujących do tego modelu, zarówno pod sygnaturą Marauder, jak i GZ-125. No i zamówiłem na chybił trafił i ten pasuje idealnie. Przy okazji zakupiłem nowe wężyki, oczywiście nowy filtr paliwa. Stare węże do paliwa były przede wszystkim zielone. Czarne zdecydowanie bardziej elegancko się wpasowują, no ale przede wszystkim swoje zrobił już czas. No i guma elastyczna przestała być gumą elastyczną. A do naciągania gumy na szerszą średnicę taki oto patent. Mosiężna końcówka z kompresora, malutki palniczek i elegancko wszystko się rozszerza. Podsumowując, z kranika nie kapie, paliwo do gaźnika przez nowy filtr dolatuje nowymi wężami. No i przejdźmy teraz do samego gaźnika. Pewnie niejedno wprawne oko zauważyło, że część gaźnika jest nowa. Dokładnie rzecz ujmując, chodzi o zbiorniczek na paliwo w gaźniku. A teraz do konkretów. Po umyciu gaźnika po okresie zimowym wszystko ładnie, pięknie zadziałało. Pojechałem, wróciłem. Następnego dnia dzieci mnie wołają, że strasznie śmierdzi paliwem w garażu. Pewnie trochę ze starości, a może przez nieuwagę, w momencie kiedy składałem gaźnik, nadwyrężyłem zmęczony czasem materiał i taka wystająca iglica uległa uszkodzeniu i cały czas kapało z gaźnika. Nowy gaźnik jako zamiennik Mikuni wygląda identycznie. Średnica dolotu i wylotu jest identyczna. Pierwsza różnica to ssanie ręczne. W moim gaźniku jest przy manetce, właśnie w tym miejscu, i doprowadza go to cięgno, które jest w tym samym miejscu, gdzie po zmianie na ten chiński zamiennik musiałbym sterować ręcznie. No ale to nie jest jakimś dużym problemem. Cięgno zaś od manetki jest identyczne w tym samym miejscu. Średnice, dysz, regulacja, wszystko jest dokładnie odwzorowane. Brak tylko dwóch rzeczy. Napisu Mikuni Made in Japan, no i przede wszystkim automatyki, która jest odpowiedzialna za dozowanie powietrza przy niskich obrotach. Przynajmniej tak doczytałem. To jest właśnie ten stary pojemniczek, w którym w trakcie powrotu zgubiłem również tę śrubę dozującą poziom paliwa wewnątrz, przy okazji odpowietrzając cały gaźnik. Tak więc dwie pieczenie na jednym ogniu i skorzystałem też z nowego wężyka. Z drugiej strony gaźnika właśnie jest ten zawór TPS przepustnicy.
Przy uruchomionym silniku ściągnąłem tą wtyczkę trzypinową, no i motor zachowywał się całkiem przyzwoicie i normalnie. Delikatne opóźnienie w poruchu manetką, ale gdy chwilę postał, nie mogłem go uruchomić. Tak więc idea przeszczepu gaźnika z nowego na stary legła w gruzach i wykorzystałem tylko te części, które były mi niezbędne. I teraz dlaczego ta kombinacja, a nie po prostu zakup takiego jak trzeba, albo nawet używki? Otóż z Mikuni Made in Japan nie jest tak prosto. Kiedyś były dostępne za 3-4 stówy. Dziś na OLX-ie, jak pooglądałem, dokładnie taki sam. I były tylko dwie dostępne sztuki. No ale jak zobaczyłem cenę, to usiadłem. Podsumowując grzebanie przy gaźniku, nowe części do starych pasują identycznie. W opisie jest zanotowane, że dysze również są tej samej średnicy. Przy okazji pozostaną mi części zamienne, w tym tak trudno dostępna oryginalna guma przepustnicy. No i przy okazji urodzinowy bryloczek. I autentycznie czas na pierwszą próbę w swoich heteroklapkach. Gaźniczek zalany, odpowietrzony, powinno być gitara. No a w zasadzie jest, bo jak podkładam głos, to już trochę kilometrów zrobiłem. Motor jest całkowicie zimny, ja nie mam zwyczaju dania mu po garach. Zawsze chwilę czekam, aż się rozgrzeje i zawsze czekam, kiedy motor jest w pozycji pionowej, a jeżeli jestem u siebie na miejscu w garażu, to pod nóżkę podkładam małą zwyżkę, klocek drewniany, taka, żeby motocykl stał niemalże w pionie. Bo nie jeden mechanik już się ucieszył, jak otrzymywał do naprawy zatarty silnik. Silnik, kiedy nie jest przystosowany do jazdy, czyli na ukos, jest pozbawiony sporej części oleju, która zbiera się w misie w poprzek. Tu akurat jest niefortunnie tak, że z tej strony, gdzie powinien być olej, w momencie kiedy jest na postoju, nie ma go prawie wcale. Teraz pomimo tego, że motocykl jest ustawiony, usytuowany prawidłowo, czyli pionowo, w tym oto wzierniku nie widać w ogóle oleju, ponieważ silnik pracuje i rozbryzguje po całym swoim wnętrzu. Ale po wyłączeniu stan oleju zaczyna się wznosić do neutralnego. Ja osobiście staram się utrzymywać stan na 3/4. A taki był brązowiutki, amerykański. No i co? Taka oto była sytuacja. Motor znowu gotowy do jazdy. Teraz na stację paliw zalejemy do pełna, sprawdzimy, ile to dziadostwo pali.
Sama radość. Przyjemność z jazdy jest fenomenalna. Szczególnie po okresie zimowym. Wreszcie, nie mogłem się doczekać. Mega frajda. Mój pies już ujada. <laughs> No, uciekaj.
Nauczony już tak, że w zasadzie wyłączam od razu kranik. No dobra, tyle na przywitanie. Przejażdżka się udała, wszystko jest gitara, elegancko pali, jeździ. I co? Czas na dłuższą przejażdżkę. Zrobimy jakieś 50-70 km na CPN, zalejemy do pełna i będziemy testować, ile pali. Dobra, motor stoi, kierownica w tamtą stronę i jest po rancik tutaj tego metalowego po 5,81 zatankowałem za 6 dych. 20 zasięgu, 156 km zrobione.
Te wszystkie ceregiele są po to, gdyż Suzuki Marauder fabrycznie nie posiada wskaźnika poziomu paliwa.
Ile się uda zrobić. Trzymajcie się, hejo.